Cześć, cześć, z tej strony Kacper, podcast Dark Side of the Earth na tropie gotyku. W tym odcinku przedstawię moje top 5 polskich albumów muzycznych z gatunku gothic metal. Na tropie gotyku. Witajcie, dziś będzie trochę o metalu gotyckim. Co można powiedzieć o gothic metalu jako gatunku muzycznym? No, gothic metal stanowi taką próbę połączenia mrocznego, gotyckiego klimatu z ciężkością metalowego brzmienia, często przy wyraźnie zaznaczonej obecności instrumentów klawiszowych. Czasami muzyka w metalu gotyckim bywa też wzbogacona o partie na instrumenty smyczkowe, niekiedy pojawiają się chóry wspomagające wokale prowadzące, a więc no czasami jest bardzo, bardzo na bogato, co stoi w kontrze na przykład do dość oszczędnego cold wave'u, czy tak zwanej muzyki batcave'owej. Ten odcinek pewnie może wywołać trochę kontrowersji, no bo przez jednych gothic metal jest uważany za muzykę gotycką, przez innych nie. Nie chcę wchodzić w ten spór, natomiast jeśli chodzi o polską scenę gotycką, no to gothic metal jest gdzieś tam z nią powiązany. Reprezentacja w Polsce tego gatunku jest całkiem spora, także no nie można tego gatunku pominąć. No i fakty są takie, że gotycko-metalowe kapele pojawiają się na Castle Party, też na niemieckiej Meralunie, a więc wydaje mi się, że tu, w naszej Europie Środkowej, jakimś takim trochę przychylniejszym okiem patrzy się na ten gotycki metal niż na przykład na zachodzie, bo tam chyba do tej kwestii podchodzi się bardziej sceptycznie i, że tak powiem, restrykcyjnie. Poznałem kilku gotów z Wielkiej Brytanii i pewnie to statystycznie nie jest żadna grupa reprezentatywna, ale jako ciekawostkę tak to przytoczę i dopowiem, że właściwie wszyscy z nich nie uznawali za muzykę gotycką ani gothic metalu, ani dark electro, a jedynie rock gotycki i to najlepiej w odsłonie tej takiej typowo batcave'owej. Takie podejście też jakby no rozumiem. Mnie osobiście ani gothic metal, ani dark electro nie przeszkadzają. Fajnie, że mamy tak różny wybór muzyki i że każdy może znaleźć coś, co po prostu lubi najbardziej. Dobra, zaczynajmy ranking. Miejsce piąte. Darzamat, Solfernus Path. Darzamat to polski zespół muzycznie łączący symfoniczny black metal z metalem gotyckim. Grupa powstała w 1995 roku w Katowicach. Nazwa zespołu pochodzi z mitologii łotewskiej, a oznacza boginię opiekującą się ogrodami i sadami. Album, który postanowiłem dziś wyróżnić, czyli Solfernus Path, To piąta płyta Darzamatu. Wydawnictwo ukazało się w 2009 roku nakładem wytwórni muzycznej Massacre Records. Ciekawostką jest też to, że ta płyta została wydana jako winyl przez firmę Witching Hour Productions. No i na albumie znajdziemy 14 utworów, w tym między innymi utwór Pain Collector, do którego powstał teledysk i którego króciutki fragmencik mogliście usłyszeć podczas zapowiedzi albumu Sulfernus Path zespołu Darzamat. Miejsce czwarte, Delight, Od nowa. Delight to grupa powstała w 1997 roku w Skawinie. Początkowo funkcjonowali pod nazwą Sator. Płyt wydali 5, niestety nie są już aktywni, ani koncertowo, ani wydawniczo. Ja wybrałem płytę Od nowa, bo mam do niej taki największy chyba sentyment, bo gdzieś poznałem ją chyba będąc w pierwszej klasie gimnazjum jakoś tak. Ale mam świadomość tego, że w przypadku albumu Od nowa mogą się pojawić pewne wątpliwości, czy to jest wciąż gothic metal, bo na swoim czwartym krążku, czyli właśnie na płycie Od nowa, zespół trochę złagodził brzmienie i Delight muzycznie pokierowało się w stronę ciężkiego rocka z wpływami muzyki elektronicznej. Ale ten album lubię najbardziej, album Od nowa. Moim zdaniem był to wtedy taki też świeży powiew na polskiej scenie. Oczywiście na tyle, na ile ją znałem na tamten moment, mając 13-14 lat. Także zwolennikom bardziej klasycznego, gotycko-metalowego grania polecam wcześniejsze dokonania kapeli. Natomiast dla mnie miejsce czwarte to Od nowa zespołu Delight. Miejsce trzecie, Artrosis, Odi et Amo. Artrosis to zespół powstały w 1995 roku w Zielonej Górze, także moje rodzinne strony. W przypadku Artrosis postawiłem, że tak powiem, na ich ostatni album studyjny, czyli Odi et Amo z 2015 roku. Album wciąż wpisuje się w konwencję gotyckiego metalu, no w przeciwieństwie do poprzedzającego go elektronicznego albumu Imago. W Odi et Amo chyba najbardziej podoba mi się warstwa liryczna, ale też gitary są dość mocno podkreślone, a ja gitary lubię, brzmienia gitarowe lubię, także fajnie. Gdzieś kiedyś usłyszałem, ktoś kiedyś powiedział, że album Odi et Amo ma w sobie takie elementy, za które ludzie lubią Artrosis i to niezależnie od tego, który muzyczny etap brzmieniu zespołu jest tym ulubionym etapem, no bo Artrosis miało różne momenty, raz bardziej symfoniczno-metalowe, raz bardziej elektroniczne, raz bardziej industrialne. No i chyba ja się pod tym podpisuję, że Odi et Amo jest takim albumem scalającym te różne elementy, różne stylistyki w jedność. Wokalistka Medea też chyba w jednym z wywiadów powiedziała, że Odi et Amo jest jej takim swoistym wokalnym portfolio, także myślę, że warto sprawdzić tą płytę. Miejsce trzecie, Odi et Amo zespołu Artrosis. Miejsce drugie, Moonlight, Kalpataru.
Moonlight to zespół, który powstał w 1991 roku w Szczecinie. No i tu oczywiście też miałem dylemat, bo jak tu wybrać między tymi wszystkimi różnorodnymi płytami zespołu Moonlight. Bo jeśli ktoś śledził zespół Moonlight, no to ma świadomość tego, że na przestrzeni lat zmieniała się ta ich muzyka ciągle. Pierwsze płyty były uznawane za właśnie metal gotycki, potem brzmienie trochę złagodniało, to był taki rock atmosferyczny. Następnie pojawiły się wpływy klimatycznej muzyki elektronicznej, trip-hopu, także muzycznie jest czym wybierać. Myślałem o albumie Floe, myślałem o albumie Inermis, także o ostatnim albumie Nate, ale w końcu zdecydowałem się na Kalpataru, czyli debiutancki album formacji. Powód? No chyba też sentyment. Do tej płyty najbardziej lubię powracać, jest to płyta dość żywiołowa, momentami agresywna, ale bardzo klimatyczna. W zapowiedzi albumu usłyszeliście króciutki fragmencik utworu Zbrodnia i Kara z płyty Kalpataru zespołu Moonlight. Miejsce pierwsze. Via Mystica, Testamentum in Hora Mortis Nostra. No, a numer jeden w zestawieniu to coś dla fanów brzmienia typu Theatre of Tragedy, czyli krążek formacji Via Mystica. Zespół powstał w Białymstoku w 1998 roku i wydał 3 albumy. Niestety potem słuch o nich zaginął, a szkoda, bo ja takie brzmienia bardzo lubię. Motyw Pięknej i Bestii, polegający na równoczesnym bądź naprzemiennym prowadzeniu wysokiego żeńskiego śpiewu w opozycji do niskiego męskiego growlu, to jest coś, co w gothic metalu tak zwanym podoba mi się chyba najbardziej. No i Via Mystica jest świetnym reprezentantem właśnie tego typu połączenia wokali. Także z tych klimatów nie tylko The Gathering, nie tylko Theatre of Tragedy, czy nie tylko Tristania, czy inna Sirenia, mamy też swojego reprezentanta w postaci Via Mystiki. To by było na tyle. Dzisiejsze zestawienie oczywiście było subiektywne. Płyty zostały dobrane jedynie pod względem moich osobistych upodobań. Tradycyjnie już na koniec odcinka, choć z nazwy przedstawię pozostałe polskie kapele z nurtu gothic metal, które fani tego gatunku powinni sprawdzić. Myślę, że warto tu wymienić m.in. Sirach, Abyss Gazes, Ion, Battalion de Amour, Andish, Cemetery of Scream, Hephaistos, Nera Nature, Syriam, Asgard, Lilith, Nenufar, Vena Valley, Sacriversum czy Ansan. Dajcie też oczywiście znać w komentarzach, jakby przedstawiał się wasz ranking, gdybyście wytworzyli taki ranking ulubionych albumów polskich metalowo-gotyckich. Jestem bardzo ciekaw. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Zachęcam do subskrybowania kanału Dark Side of the Earth w platformach streamingowych, jeśli chcecie wesprzeć mnie w tworzeniu tego podcastu. Życzę wam mrocznego dnia. Do usłyszenia.